Witajcie po dłuższej przerwie spowodowanej moją chorobą i po tej przerwie chciałbym nagrać filmik, który znowu będzie poświęcony przekładom Pisma Świętego. Jak wiecie, na moim kanale YouTube jest szereg filmików, w których omawiam poszczególne przekłady Pisma Świętego, ale wy zadajecie mi pytanie takie: no dobrze, omówiłeś ten przekład, omówiłeś ten przekład, powiedziałeś, jakie są wady, jakie są zalety tego konkretnego przykładu, ale powiedz nam, który z nich jest najlepszy, który jest najbardziej godny polecenia. I ja wtedy dopytuję, no najlepszy to znaczy jaki? Czy taki, który ma najlepszą okładkę, jest wydany na najlepszym papierze, ma dużą czcionkę? Co to znaczy najlepszy przekład Pisma Świętego? I wy wtedy odpowiadacie, no najlepszy, czyli najwierniejszy. Najwierniejszy, najbardziej zbliżony do oryginalnego tekstu Biblii w języku greckim albo w języku hebrajskim. I kiedy doprecyzowujecie to pytanie, że chodzi wam o najwierniejszy przekład Pisma Świętego, to mi również pojawia się kolejne pytanie, pojawia się taka wątpliwość. Wierny, czyli jaki? I żeby wam to lepiej objaśnić, na czym polega mój dylemat, to omówię to na przykładzie. I ponieważ większość z was, ogromna większość z was nigdy nie uczyła się języka greckiego czy hebrajskiego, natomiast ogromna, przeważająca część z was uczyła się na pewnym etapie swojego życia języka angielskiego, to pozwólcie, że objaśnię wam, na czym polega mój dylemat na przykładzie właśnie języka angielskiego. W języku angielskim mamy takie przysłowie, mamy takie powiedzenie to kill two birds with one stone. Czyli to kill to jest oczywiście zabić, two to jest dwa, birds ptaki, with z one stone, z jednym kamieniem. Czyli zabić dwa ptaki z jednym kamieniem. I w języku polskim istnieje tak zwany przekład interlinearny Pisma Świętego, który tłumaczy słowo na słowo, słowo na słowo, nic nie zmienia, słówko na słówko. I gdybyśmy według zasad obowiązujących w przekładzie interlinearnym przetłumaczyli to angielskie przysłowie, to musielibyśmy to przetłumaczyć zabić dwa ptaki z jednym kamieniem. Oczywiście po polsku tak się nie mówi. Ale właśnie przekład interlinearny polega na tym, że tłumaczymy słowo na słowo. Nie zmieniamy szyku zdania, nie zmieniamy gramatyki i nawet jeżeli efekt będzie niepoprawny, biorąc pod uwagę gramatykę i stylistykę języka polskiego, to ten przekład zostawiamy. Zostawiamy taką surówkę. I to jest przekład interlinearny.
Ale oprócz przekładów interlinearnych są przekłady, które posługują się ekwiwalencją formalną. <coughs> Więc tłumaczom przyświeca taka zasada ekwiwalencji formalnej. Co to znaczy? To znaczy, jeśli to tylko możliwe, to zachowujemy oryginalny układ słów. Jeśli to tylko możliwe, zachowujemy formy gramatyczne, ale staramy się mimo wszystko, żeby to było w języku polskim, żeby ten przekład nie naruszał zasad gramatyki, stylistyki, pisowni języka polskiego, współczesnego języka polskiego. Więc gdybyśmy angielskie przysłowie tłumaczyli na język polski według zasad ekwiwalencji formalnej, to przetłumaczylibyśmy zabić dwa ptaki jednym kamieniem. Zabić dwa ptaki jednym kamieniem. No ale jeżeli wyjdziemy na ulicę i powiemy takie przysłowie, no powiem ci takie przysłowie, powiedzenie zabić dwa ptaki jednym kamieniem, to niektórzy ludzie mogliby to zrozumieć, mogliby zrozumieć, o co chodzi, a inni z kolei mogliby się zastanawiać, jakie jest znaczenie tego przysłowia, mogliby nie rozumieć, no bo przecież nie wychowaliśmy się w Anglii, nie wychowaliśmy się w Stanach Zjednoczonych, nie znamy tamtego kontekstu kulturowego, nie wszyscy znamy angielski na tyle dobrze, żeby zrozumieć do głębi jakieś przysłowie czy powiedzenie angielskie. I tutaj pojawia się kolejna grupa tłumaczy. Grupa tłumaczy, którzy posługują się w tłumaczeniu zasadą ekwiwalencji dynamicznej. To znaczy oni mówią, nie wystarczy oddać słowa, trzeba oddać sens. Oni mówią, dobry przekład, wierny przekład to taki przekład, który jest najbliżej sensu, a nie najbliżej pojedynczych słów. I oni to przysłowie to kill two birds with one stone oddaliby poprzez upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Bo w Polsce nie mówi się zabić dwa ptaki jednym kamieniem. W Polsce mówi się upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. A więc zobaczcie, mamy jedno zdanie angielskie i mamy trzy przekłady. Mamy przekład interlinearny, który tłumaczy słówko na słówko i gardzi polską gramatyką. Taki przekład jest najbliższy tkance tekstu oryginalnego, ale nie nadaje się do czytania na co dzień, bo jest zbyt mozolny w czytaniu. Mamy przekład ekwiwalencji formalnej, gdzie dostosowuje się ten przekład do zasad gramatyki polskiej, ale mimo wszystko pozostaje się, o ile to możliwe, przy tym oryginalnym brzmieniu tekstu w oryginale. I mamy przekład dynamiczny, który mówi, nie tłumaczmy słowo na słowo, ale oddajmy sens. Oddajmy sens. No i teraz, waszym zdaniem, który z tych trzech przekładów jest najwierniejszy? Czy przekład interlinearny, czy ekwiwalent formalny, czy ekwiwalent dynamiczny? Który z tych przekładów jest najbliższy oryginałowi? Moim zdaniem <clears throat> nie ma łatwej odpowiedzi na to pytanie. Najbliżej tkanki oryginalnego tekstu jest przekład interlinearny, ale nikt go nie będzie czytał przecież. Ale czy ekwiwalent dynamiczny nie jest wierny oryginałowi, jeżeli w pełni oddaje myśl, w pełni oddaje sens? Czy ekwiwalent formalny, tłumacząc blisko szyku zdania oryginalnego, będąc blisko szyku zdania oryginalnego, czy nie zaciemnia znaczenia oryginału, nie oddając tak naprawdę sensu, tylko oddając poszczególne słowa? Bez komentarza, bez przypisu, niektórym będzie bardzo trudno zrozumieć przekład, który jest ekwiwalentem formalnym. Więc jak wam się zdaje, który z tych trzech przekładów jest najbliższy oryginalnemu? Możecie swoją opinię wyrazić w komentarzach pod tym filmem. W języku polskim mamy wiele przekładów Pisma Świętego na język polski. Żaden z nich, albo bardzo niewiele z nich, jest w 100% albo przekładem interlinearnym, albo ekwiwalentem formalnym, albo ekwiwalentem dynamicznym. Zazwyczaj to jest gdzieś pomiędzy w tym spektrum. Na przykład starsze przekłady, Biblia Gdańska albo Biblia Jakuba Wujka, raczej jest bliska tej lewej strony, tej osi, tego grafu tutaj, który wyrysowałem. Czyli jest bliższa przekładom interlinearnym oraz ekwiwalentom formalnym. Współczesne przekłady, takie jak Biblia Paulistów na przykład, jest bliższa przekładom dynamicznym, chociaż niektóre zdania tłumaczy całkiem dosłownie. Więc ciężko, biorąc do ręki konkretny przekład, zaklasyfikować go, to jest 100% przekład formalny albo 100% przekład dynamiczny. Nie. To jest gdzieś pomiędzy, to jest gdzieś rozmyte w tym całym spektrum. Biblia Hosanna Nie jest ani czystym przekładem dynamicznym, ani czystym przekładem formalnym, ale ma tendencję, raczej zbliża się ku przekładom formalnym, ku ekwiwalentowi formalnemu. Jeśli to tylko możliwe, jeśli to tylko nie zafałszuje tekstu zupełnie, jeżeli nie uczyni to tekstu niezrozumiałym zupełnie, to stara się tłumaczyć słowo na słowo i to nawet w takim szyku, jaki został załączony, jaki został zastosowany w oryginale. Zależy nam bowiem, aby przekład Biblii Hosanna nadawał się do studium biblijnego, takiego pogłębionego studium biblijnego, a więc aby poprzez ten przekład można było dotrzeć do konkretnego słowa. Więc jest to pewne spektrum. I jeżeli mnie pytacie, który z tych przekładów jest najwierniejszy, to ja odpowiadam każdy. Przekład dynamiczny jest wierny sensowi. Przekład formalny jest wierny gramatyce, jest wierny szykowi zdania. Jeśli chcecie podarować Biblię osobie, która nie jest teologiem, która nie ma przygotowania, wydaje mi się, że bezpieczniejsze będzie, jeśli podarujecie mu przekład dynamiczny, na przykład podarujecie mu Biblię Paulistów. Ale jeśli tworzycie grupę biblijną albo w swoim kościele, w swoim zborze chcecie rozpocząć takie pogłębione studium biblijne, to tutaj wydaje mi się, że dla was lepszym rozwiązaniem, wierniejszym rozwiązaniem będzie przekład, który jest ekwiwalentem formalnym, na przykład Biblia Hosanna. Tak na to pytanie odpowiem. Każdy z tych przekładów jest przekładem wiernym. Macie na półce w księgarni kilka tłumaczeń i każde jest godne polecenia. Ale to, które polecimy jako szkoła biblijna, czy ja jako dyrektor tej szkoły, to zależy od tego, z jakim człowiekiem się spotkam. Jeśli spotkam się z kimś, kto jest ugruntowany w Słowie Bożym i chce to słowo, tą wiedzę swoją pogłębić, polecę mu raczej ten przekład z lewej strony, ten bliższy ekwiwalentowi formalnemu, bliższy interlinii. Ale jeśli spotkam nastolatka, który dopiero zaczyna swoją przygodę z Pismem Świętym, raczej będę mu polecał przekład dynamiczny, bo i on jest wierny, ale jest wierny na inny sposób. Są jednak przekłady, których nie polecam, bo nie są to przekłady, nie są ani dynamiczne, ani formalne, nie są to interlinie, ale w części albo w całości są to po prostu wykwity poglądów autora przekładu, tłumacza, który się podjął tłumaczenia. Na przykład Biblia Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, Biblia przetłumaczona przez pastora Zarębę, w Ewangelii Jana w drugim rozdziale, w czwartym wersecie mówi tak. Jezus odpowiedział: rozumiem twoje zatroskanie, ale co mnie do tego, kobieto, jeszcze nie nadeszła moja godzina. To jest ten moment, kiedy matka Jezusa, Maryja, mówi mu, że na weselu w Kanie Galilejskiej zabrakło wina. No a on jej odpowiada, <clears throat> co mnie do tego, to nie moja sprawa, jeszcze nie nadeszła moja godzina. I tutaj pastor Zaręba dodaje taki wtręt, taki dopisek. Rozumiem twoje zatroskanie. No być może mu się wydawało, że być może, bo tego nie wiem, że słowa Jezusa są zbyt takie szorstkie, zbyt oschłe, że ktoś mógłby uznać, że Pan Jezus jest nieczuły na problemy ludzkie, a może jest jakiś inny powód, dla którego pastor Zaręba postanowił tutaj dodać taki wtręt. Ale to nie jest przekład. To jest po prostu dodanie całego zdania, którego Jezus nigdy nie wypowiedział. I takich przekładów nie polecam. Takich przekładów nie polecam, dlatego że chcę mieć pewność, że jeżeli bierzesz do ręki Biblię, to bierzesz do ręki natchnione Słowo Boże. Słowo Boże, a nie słowo ludzkie. A więc jeśli mamy do czynienia z przekładem, który zawiera jakieś dopiski, albo ujmuje jakieś fragmenty Pisma Świętego, albo dodaje, to taki przekład nie jest godny polecenia. Nie jest godny polecenia przekład 14 wersetu 5 rozdziału listu Jakuba w Biblii Tysiąclecia, gdzie Jakub radzi, że jeżeli ktoś z was zachoruje, to powinniście przywołać starszych Kościoła, a tłumacz Biblii Tysiąclecia mówi, niech sprowadzi kapłanów Kościoła. No bo wiemy, że w Kościele katolickim obowiązuje dogmat, obowiązuje sakrament kapłaństwa. Sakrament kapłaństwa nie występuje w Piśmie Świętym, ale aby jakby ugruntować ten sakrament, to tłumacz Biblii Tysiąclecia pisze, niech sprowadzi kapłanów Kościoła, zamiast starszych Kościoła, zamiast przełożonych Kościoła, czy prezbiterów Kościoła, bo każdy z tych przekładów byłby dozwolony, to oni tutaj piszą, niech sprowadzi kapłanów Kościoła. Czyli mamy wyraźną projekcję poglądów teologicznych na przekład Pisma Świętego i takich przekładów nie polecam. Takich przekładów nie polecam. Więc wierny przekład to zarówno przekład formalny, jak i dynamiczny.
Pod warunkiem, że nie zawiera naleciałości konfesyjnych, że wyznanie tłumacza nie wpływa na to, jak on przetłumaczył tekst oraz nie zawiera dopisków lub skreśleń, które nie mają żadnego związku z oryginalnym tekstem Pisma Świętego. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, że odpowiedziałem na Wasze pytanie. Odpowiedź jest wprost taka. Możesz sięgnąć po każdy dobry przekład, niezależnie od tego, czy to będzie przekład dynamiczny, czy to będzie przekład formalny. Każdy z nich spełni swoją rolę. Zależy od tego, na którym etapie jesteś. Jeżeli jesteś na początkowym etapie, raczej kup sobie przekład dynamiczny. Jeżeli jesteś bardziej zaawansowany albo prowadzisz lub uczestniczysz w studium biblijnym, takim pogłębionym, egzegetycznym studium biblijnym, kup sobie przekład formalny. Nie ma to dla mnie przynajmniej żadnego znaczenia, bo jedne i drugie są wierne. Nie można powiedzieć, że któreś z nich zafałszowują. Jeśli chciałbyś Pismo Święte studiować razem ze mną, to masz ku temu sposobność. Możesz wejść na stronę www.j1213.org i tam znajdziesz między innymi kursy biblijne. Ale możesz też w każdy czwartek o godzinie 21 uczestniczyć w tak zwanym czwartku z Biblią, który jest online i który jest na żywo. Kliknij w link, który znajduje się w opisie do tego filmu pod tytułem Czwartek z Biblią. Zarejestruj się na tamtej stronie, no i od tego momentu będziesz mógł uczestniczyć razem ze mną w takim 30-minutowym studium. Nigdy to studium nie przekracza 30 minut i odbywa się w każdy czwartek o 21. Niezależnie od tego, jeżeli mieszkasz w północnej części województwa śląskiego, to możesz spotkać się ze mną osobiście w jednym z klubów biblijnych, który prowadzę w Sosnowcu, w Zawierciu albo w Częstochowie. Także zapraszam Cię serdecznie do ugruntowywania swojej wiedzy i poznawania Pisma Świętego razem ze mną, a tymczasem to wszystko na dzisiaj. Niech Ci Bóg błogosławi. Do usłyszenia.